Jesteśmy po drugiej edycji nocnej Tour de Silesia i przyszła pora na szóstą już główną edycję Tour de Silesia. Jesteście ciekawi, jak było? Zapraszam do oglądania. W tym roku w naszej głównej edycji bierze udział prawie pięćset zawodników. Trasa maratonu przebiega po pięknych terenach Dolnego Śląska. Z uwagi na nazewnictwo naszego maratonu staramy się, by te granice przynajmniej historycznego Śląska też zostały zachowane. Na zawodników czekają wspaniałe i wymagające podjazdy, przepiękne widoki, no i mamy nadzieję, że świetna zabawa na trasie.
Cześć, mam na imię Karol, to jest moja pierwsza edycja i mam nadzieję, że przetrwamy tą trasę, przeżyjemy wszystko, że przez Czechy przejedziemy bez problemu, a potem zjedziemy z górki i dojedziemy do mety.
Witam serdecznie, nazywam się Krzysztof Nowiński, przyjechałem z Górek Wielkich. Jest to moja piąta edycja, o ile się nie mylę. Drugi raz startuję na tym mini dystansie, z reguły startowałem na klasiku. Jest to takie przetarcie przed Bałtyk Bieszczady, a tutaj przekażę koledze mikrofon, który przyjechał chyba z dalsza.
Dzień dobry, witam wszystkich. Nazywam się Mariusz Nowak, przyjechałem z Lubelszczyzny. Bardzo się cieszę, że mogę brać udział w takim maratonie. Jestem już po raz drugi. Zachęcam wszystkich. Wspaniała zabawa, super czas na aktywny spędzenie wypoczynku i powodzenia dla wszystkich kolarzy. Pozdrawiam wszystkich.
Pierwszy pit stop, osiemdziesiąty piąty kilometr. Na razie trasa ok. Zaczynają się górki, będzie gorzej. Jeszcze długa trasa przed nami.
No ja mogę powiedzieć, że pierwszy raz startuję w takiej imprezie. Najwięcej dojeździłem to sto osiemdziesiąt kilometrów, w tej chwili trzysta czterdzieści, więc zobaczymy. Jak na razie to sobie tak pykamy, pogoda dopisuje, wiaterek nie za duży. W trójkę sobie jedziemy, także jesteśmy dobrej myśli.
E, Kamieniec Ząbkowski, e, połowa dystansu trzysta czterdzieści kilometrów e, i wieczorem to jeszcze będą dojeżdżać zawodnicy z pięćset trzydzieści kilometrów, bo jadą jeszcze całą pętlę, pętlę Kotliny Kłodzkiej. Ze mną jest jeden z zawodników. E, Jak wrażenia z trasy, bo pogoda dzisiaj bardzo dość wymagająca, wiatr zachodni w, w twarz, nie?
No, jeśli o mnie, to, to lubię trochę wyzwania i wiatr nie przeszkadza, lepsze wspomnienia, za lekko nie może być. Górki też nie za duże, ostatnio, czy dwa lata temu, czy trzy lata temu, jak to było dużo więcej, większe górki, także, także tutaj jest elegancko.
Teraz wersja ułatwiona, no teraz już będzie zresztą wiatr w plecy. E, Padało, już nie pada, niebieskie niebo, więc teraz tylko do mety.
No teraz już z górki, tak myślimy, że myślę, że do dwunastej dojedziemy w nocy. Taki plan jest, a, bo tu sprzyjają i pogoda też fajna, także myślę, że pójdzie.
No i super, bajuniowo i powodzonka.
Która edycja, jak wrażenia z trasy?
Jest to mój całkowity debiut w Tour de Silesia. Jadę po raz pierwszy w ogóle w jakimkolwiek wyścigu kolarskim, także jestem tutaj debiutantem. Myślałem, że będzie łatwiej, bo, bo każdy mówił, że, jest, że trasa niby łatwa, dużo łatwiejsza niż zwykle, ale niestety strasznie mocny wiatr, który nam wiał cały dzień w twarz, do tego ulewy po drodze, jeszcze ja złapałem dwa, dwa kapcie na początku, także na razie jestem chyba trochę zawiedziony swoją postawą, ale jeszcze mam drugie sto siedemdziesiąt kilometrów do mety, także teraz dam siebie, myślę, wszystko i wynik powinien być taki, jak chciałem, czyli być około dziesiątej na mecie w Godowie.
No i tego życzymy, ale jak na pierwszy start i takie warunki, jak to przejedziesz, to już potem będzie tylko łatwiej. Tak mi się wydaje.
Tak, ale trzeba dążyć do, do, cały czas do tego, żeby być najlepszym, także yy, tu nie ma, że warunki, nie ma, że, że jest ciężko, tylko trzeba dawać siebie wszystko i jechać.
No, no to powodzonka na dalszej części trasy.
Dziękuję bardzo.
Nazywam się Paweł, jest to mój drugi raz na Tour de Silesia. Dzisiejszy wyścig przebiegał pod znakiem wiatru, który nam towarzyszył przez pierwsze sto siedemdziesiąt pięć kilometrów. Na szczęście po drugiej, po drugim posiłku wiatr zaczął nam sprzyjać i mogliśmy dotrzeć tu do Laskowic. Ja pochodzę akurat z okolicy Laskowic, więc jestem jakby u siebie. Wyścig układa się świetnie, bo świetni ludzie tu przyjeżdżają i uczestniczą w nim, także jedzie się w grupie, można liczyć na wsparcie. Koledzy nie zostawiają, mimo tego, że czasami bywa ciężko, ludzie mają kryzysy. Cóż mi pozostaje nic innego, tylko polecić każdemu spróbować.
Cześć, nazywam się Szymon Gębala, przyjechałem z Bełku. Pierwszy raz startuję w Tour de Silesia na dystansie trzystu do czterystu kilometrów. Udało się zwyciężyć. Trasa była dosyć wymagająca ze względu i na dystans, i na wiatr, który nam przeszkadzał przez pierwsze sto siedemdziesiąt kilometrów, bo wiał nam prosto w twarz. Pierwsze sto kilometrów przejechaliśmy we dwóch, można powiedzieć, z kolegą i tam pociągnęliśmy dobre tempo. Od setnego kilometra już pojechałem solo. No i tak do końca starałem się poprawiać czas, żeby dogonić jeszcze jak najwięcej zawodników. No i udało się zwyciężyć.
Witam wszystkich. To był mój debiut na Tour de Silesia. Wyścig bardzo mi się podobał, super zorganizowany. Trasa bardzo przemyślana. Najpierw spokojnie, później góra. Fajnie dało w kość. Do tego jeszcze wiatr w twarz. To naprawdę dawało emocje i wyścig był taki, że ci mocniejsi mogli się naprawdę zmierzyć nie tylko z warunkami, ale i z innymi zawodnikami. Jak już wspomniałem, mój debiut, nie liczyłem na, na, na taki wyścig w moim wykonaniu. Wyszło mi bardzo dobrze. Prawdopodobnie tam nawet chyba pudło, nie wiem jeszcze tego, bo jeszcze nie było oficjalnych wyników, ale jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony. Dziękuję.
Tak na świeżo po przyjeździe na finisz. Trasa trzysta czterdzieści kilometrów, kategoria solo. Warunki na trasie bardzo ciężkie. Pierwsza połowa trasy pod bardzo silny wiatr. W połowie trasy napotkał nas deszcz. Przy trzecim punkcie E, żywieniowym też były bardzo obfite opady, dużo osób tam czekało na, e, na punkcie. E, końcówka trasy, no już e, ciemno, e, widoczność dość słaba ze względu na to, że droga dość mocno parowała. E, no ale jest zwycięstwo w kategorii solo, jestem niesamowicie e, zadowolony i myślę, że za rok znowu się zobaczymy.
No nie wiem, czy zacząć od podziękowań. To dziękuję żonie za wsparcie. E, dziękuję Pawłowi za super jazda. Szkoda, że pozbawił go korony, no ale nie może wygrywać dwa razy z rzędu, nie? <laughs> Wiecie jak jest. No, trzysetka, co że jechał nocno, była bardzo ciężko, tylko trzecie miejsce. Jakiś niedosyt pozostał, no i trzeba było walczyć o pierwsze. No i udało się. A sześćsetka, o, ta pięćsetka to miało być pięćset, a było pięćset trzydzieści. No, grubo. Było grubo. Warunki na trasie. Hmm. Paryż Rubio, Monados przy tyłu, co my wyczyniali. <laughs> Powiedz sam Paweł, nie? No, w kilku miejscach druga tragedia, że my kółek nie potracili. No to, ale tak, w porządku. No, deszcz, deszcze nas łapły, a najgorsze co nas łapło to w Nysie policja. O mały włos nas nie podpisywali. Ale że Paweł powiedział, że tu walka się toczy o pierwsze dwa miejsca i pojechali my.
Chciałem pozdrowić całą rodzinę, żonę, córkę oraz całą ekipę Jurassic Bike Team oraz wszystkich funkcjonariuszy Straży Granicznej z placówki Straży Granicznej w Katowicach-Pyrzowice, którzy mi kibicują na, niezmiennie cały czas przy każdych zawodach. Także takie wsparcie na pewno mi pomaga. Dostawałem przez całą trasę es em esy, które powodowały to, że mogłem, wiedziałem po prostu, gdzie jestem i z tego powodu w sumie chyba zająłem to miejsce. Dziękuję bardzo.
A więc witam, jesteśmy grupą z Mysłowic, rowerowe Mysłowice. Tutaj koledzy już drugi raz jadą, ja jestem jako taki początkujący <laughs> na tym etapie. No i co, no, będziemy się chyba dobrze bawić, nie? Jak zawsze, jak co roku.
Znajdujemy się na punkcie kontrolnym w Pietrowicach Wielkich, gdzie pauzę ma dystans stu kilometrów, czyli family. I punkt mogliśmy zorganizować dzięki mega życzliwości tutejszej Ochotniczej Straży Pożarnej, za co im serdecznie dziękujemy. Zawodnicy mają co zjeść, napić się, uzupełnić bidony i ruszają sobie dalej w trasę.